Cześć, lecimy za ciosem. Dzisiaj pokażę Wam, jak podejrzeć konkurencję, jakie treści tworzyć na bazie konkurencji, albo inaczej mówiąc, jak zobaczyć, skąd konkurencja pozyskuje ruch, dzięki czemu to robi, dzięki jakiej, jakim treściom. I pokażę to na przykładzie. Oczywiście będziemy korzystać z narzędzi, to generalnie ten odcinek stanowi całe uzupełnienie tego, o czym mówimy, czyli mówiliśmy o trochę o tworzeniu treści, trochę mówiłem o tym, jak te treści tworzyć dla Google'a w, z wykorzystaniem Surfer S E O. Dziś mówiłem też w jednym z ostatnich odcinków, jak pozyskiwać linki, czyli robić ten element mm, też z, z jeden z filarów S E O. Pewnie pogadamy jeszcze o kwestiach technicznych. A dzisiaj pokażę Wam, jak dodatkowo analizować konkurencję. Pokazałem Wam, jak to robić pod kątem linków, a dzisiaj pokażę, jak robić to pod kątem contentu, czyli treści, które te podstrony posiadają. Yy, dobra. Na początek oczywiście niezmiennie zachęcam do wspierania kanału. Możecie mi postawić wirtualną kawę. Będę za to bardzo, bardzo wdzięczny. Możecie także zasubskrybować kanał. To daje mi motywację, żeby też kolejne rzeczy nagrywać. Możecie również polajkować wideo, jeśli myślicie, że jeżeli uważacie, że jest, jest spoko. Możecie też zostawić komentarz, to nawet krótki albo długi. Możecie też zadać jakieś pytanie, ja postaram się na nie odpowiedzieć. Dzięki za dotychczasowe wsparcie i lecimy z materiałem, żeby nie przedłużać. Tylko jeszcze zwinę się do paska. Oczywiście zapomniałem, już wideo musiałbym wyrzucić do kosza. Na szczęście. Może teraz postawię się z tej strony, będę chyba... Oj, sorki, będę chyba mniej, mniej tutaj przeszkadzał w tym rogu. Tak, takie mam odczucie. Dobra, lećmy z materiałem. Może jeszcze bardziej się zwinę. Może tak, żeby tutaj nie e, przyciągać zbytniej uwagi. Dobra. Lecimy już do, e, do opery. Wracamy. Tutaj przy, korzystam na początek z SEMrush'a, z narzędzia semrush. E, Wszedłem w S E O, w sekcję S E O i Organic Research.
Wpisałem jedną z domen, na przykład wakacje kropka p l, to zupełnie przypadkowo, po prostu ja lubię podróże, więc jakby wpisałem stronę, która mi się najczęściej wyświetla. Dodatkowo mogę sobie tu zmienić jeszcze na jeleny, ale nie jest to nasze. Dzisiaj tym się nie zajmujemy. Będziemy wiedzieli tutaj trendy. <clears throat> Co ciekawe, widzimy, kiedy ta strona tak realnie urosła. Gdzieś tutaj to było na przełomie ostatnio listopada i grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Zobaczymy, czy tak samo pokazuje to narzędzie. No, to narzędzie trochę inaczej to widzi. Tutaj jakby takiego drastycznego przyrostu nie widzę w tym okresie. Wróćmy jeszcze na moment do Semrusha. Być może wcześniej gdzieś, sam nie wiem, z czego to wynika, może nie było to monitorowane, musiałbym chwilę się tutaj poklikać, zastanowić nad tym. Nie to jest dzisiaj przedmiotem naszej dyskusji. Schodzę tutaj dalej. Mam tutaj jakieś informacje, których na razie nie będę omawiał. Porównanie, odniesienie do konkurencji. To jeszcze Wam fajną rzecz pokażę w związku z konkurencją, ale już nie dzisiaj pewnie. To, co nas dzisiaj interesuje, to top pages. Oczywiście oprócz tego mamy też frazy, czyli te słowa kluczowe, na które, z których oni mogą pozyskiwać ruch i tu gdzieś są wysoko, mamy estimated traffic, czyli oni mają z brandu przede wszystkim wakacje kropka p l. Jest, według narzędzia to jest prawie sześć procent ruchu całego, hotele, wakacje, last minute. Zobaczmy sobie to, czemu nie. Nie wiem, czy to się otworzyło. Chyba nie. Niestety to się tak nie otwiera. Jeszcze będą mnie interesować top pages. To na początek chcę Wam pokazać właśnie to top pages. Na jakie podstrony yy, pozyskują ruch yy, właśnie yy, ci właściciele, czy, ci, czy ten portal właściwie. Na jakie, na jakie strony przede wszystkim wchodzą użytkownicy. Yy, tak to wygląda. Czyli to są przede wszystkim strona główna, później ten procentowy ruch nam spada. Możemy sobie to wyeksportować i analizować na przykład w Excelu, który lubimy. Jak widzicie, są to różne wczasy, różnego typu i tak dalej, i tak dalej. Więc w tym wypadku <clears throat> na razie tutaj nie widzę, nie widzę takich opcji, które dawałoby nam właśnie możliwość popisania się samym contentem, dlatego że to są raczej frazy o intencji sprzedażowej niż informacyjnej. Wróćmy jeszcze, jeszcze tutaj, poszukajmy jeszcze czegoś. Mamy jakieś wczasy Cancun, wczasy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Ale tu mamy na przykład zasady wjazdu do Turcji. No i to już jest interesujące, że dostarcza tak dużo ruchu. To o tym już moglibyśmy napisać. Mamy tutaj też intencje właśnie. I dzięki temu też możemy sobie zobaczyć, tak? Pogoda w Turcji. No to jest sporo ruchu pozyskują na przykład. Widzimy, że ten pasek jest wyraźnie przesunięty w kierunku intencji informacyjnej. Yy, I szukajmy przede wszystkim te informacyjne, bo, bo one dadzą możliwość przede wszystkim dosta- dostania się wysoko contentem. Pogoda, czy rzeczy związane z pogodą właśnie w Grecji, na przykład tutaj pogoda ogólna. W każdym razie mam nadzieję, że złapaliście ten, ten sposób, jak to można robić. Oczywiście jak macie konkurentów bardziej konkretnych, to oni też będą tym contentem pewnie grali. Tu jest po prostu tego bardzo dużo. Ja wiem, że to są oferty <clears throat> turystyczne, podróży konkretnych, więc tu musielibyście oferować podobne usługi. To jest też konkurencyjna branża. Nie wiem, co mógłbym wpisać tutaj, żeby to... No, weźmy ten Szymon Słowik przykład, czyli mój e, konkurent. Mamy widgety e, Google Mundial na przykład i tu według narzędzia jest spory ruch. S E O, co to jest? Google podmioty zależne, audyt S E O. Hmm. Rytr, czyli urządzenie do generowania, urządzenie, narzędzie do generowania treści. Ciekawe. Ciekawe tutaj rzeczy można stąd wyciągnąć. Niektóre mają, informa- mają stricte intencje informacyjne, więc gramy, gram, gra, sporo jest do ugrania samą treścią, szkolenia S E O i tak dalej, i tak dalej. No, jakby sporo rzeczy można tutaj sobie stąd wyciągnąć. Co jeszcze chciałem Wam pokazać, czyli to jest jeden sposób, żeby sprawdzić podstrony. Oczywiście musicie mieć to narzędzie, które też nie jest bezpłatne. Zostawię Wam linka, jakbyście chcieli skorzystać też, sprawdzić samemu, jak to wygląda, jak można z tego korzystać, czy to jest dla Was wartościowe. Teraz pójdziemy jeszcze na chwilę w kierunku fraz. To podobne co do podstron, po prostu przy podstronach jest to bardziej zagregowane. Natomiast tutaj będzie to bardzo rozbite już na konkretne frazy, więc tego będzie znacznie więcej do analizowania. Tak naprawdę nie wiemy do końca, yy, jaką stronę tworzyć, która da nam ruch, tylko wiemy bardziej frazy, które musimy, musielibyśmy pewnie później zgrupować ewentualnie i na podstawie tego artykułu. Więc tam to jest taka ścieżka szybsza, to jest tysiąc osiemset, a tam było znacznie mniej tego. Możemy sobie też to pofiltrować, też dodać jakieś intencje, na przykład mamy jakieś słówko, przynajmniej tak narzędzie nam podaje. Paralia, to jest pewnie jakieś miejsce, ja osobiście nie znam. Zobaczmy, czym jest, czym jest paralia. Paralia.
Paralia Katerinis to jest po prostu Paralia, miejscowość Grecji w administracji zdecentralizowanej Macedonia Tracja i tak dalej, i tak dalej. No, dzi-, dzi-, dziwne dane, że dają tak duże, yy, tak duży tutaj yy, ruch, ale myślę, że można sprawdzić. Ma intencję transakcyjną i informacyjną. Widzicie też, że konkurencja jest tutaj niska względnie, bardzo wysoka jest na pogodę. Słówko, ciekawe informacje, możecie, macie dużo danych do analizy. Ja osobiście lubię analizować dane. Lubię tak analitycznie podchodzić do wielu rzeczy, do działań, jakie robię. Jest tutaj spora dawka takich właśnie rzeczy, którymi można się tutaj popisać, poanalizować, stworzyć taki swój plan, harmonogram działań na przyszłość. Na przykład Playa D. Też, tak jak mówię, to są narzędzia, więc trzeba troszkę z lekkim dystansem na to patrzeć. Na przykład Last Minute Grecja, niską konkurencyjność nam podaje. Long Beach Resort, też ciekawe, niska konkurencyjna, Skiathos i tak dalej, i tak dalej, Karaiby. I jest tutaj rzecz. Oczywiście wy wpiszecie tutaj co innego. Zobaczmy na przykład przykładowo stronę mojego jakiegoś tam konkurenta, który też sprzedaje podobne rzeczy do mnie, czy podobne usługi oferuje. Mogę zobaczyć, skąd, z jakich fraz pozyskuje ewentualnie ruch. To też tutaj sobie zobaczę w narzędziu. Możecie zrobić w zasadzie to samo, otworzyć tą całą ścieżkę. Teraz pokażę Wam, jak skorzystać ewentualnie z innego narzędzia, z senuto. Co my tu mamy? Mamy tak samo yy, frazy. Mamy tutaj kluczowe frazy. Możemy zobaczyć pełne wyniki. Tam, pamiętacie, było tysiąc osiemset fraz. <clears throat> Zobaczymy, ile to narzędzie nam poda tych fraz. No, znacznie, znacznie więcej. To jest yy, dwadzieścia. Możemy zwiększyć limit. No, nie wiem, czy to nie będzie płatne. Chyba będzie, bo to w zależności od konta, jakie posiadacie. My widzimy dwadzieścia tysięcy fraz, czyli znacznie, znacznie więcej od tamtego narzędzia. Nas by jeszcze interesowały podstrony najlepsze, czyli żebyśmy mogli odtworzyć to, co robiliśmy właśnie w tamtym narzędziu. Nie pamiętam, czy da się to tutaj zrobić. Wydaje mi się, że, że tak jakbyśmy chcieli, to nie.
Nie mamy tylko fraz, nie mamy, nie mamy zebrane tego w podstrony. Więc ewentualnie musimy taką właśnie analizę sobie wyjść od tych słów kluczowych. Jeszcze raz za chwilkę tam zajrzymy sobie. Zobaczmy jeszcze sekcję ewentualnie. Czy tutaj znajdziemy to, co, to, co byśmy chcieli. Ścieżki nas interesują, czy U R L właściwie najbardziej? Zobaczmy. A chyba znajdziemy to, co byśmy chcieli, tak? Czyli sekcje. Sekcje to trochę mało, bardziej z U R L. Zobaczymy, co to, to narzędzie nam pokaże. Innymi słowy, chcemy tak samo z tego narzędzia wyciągnąć informacje, jakie podstrony moglibyśmy stworzyć po to, żeby ten ruch pozyskać. Yy, możecie to też zrobić w... Ta cała procedura może się nazywać yy, Content Gap, tak samo jak pokazywałem wam back, Backlink Gap. Gdzieś tutaj w wideo znajdziecie informacje o backlinkach, o lukach w backlinkach. Natomiast na tym samym polega ta analiza contentu, czyli innymi słowy sprawdzamy na bazie konkurencji, jakich treści jeszcze nie mamy na stronie, mogą nam dać realny ruch na stronie. Dostaliśmy podobne informacje, jak widzicie, bardzo dużo danych, które możemy sobie sprawdzić, jaki ruch to może szacowany pozyskiwać i możemy sobie takie strony próbować stworzyć. Oczywiście na, w ramach swoich informacji, samodzielnie tworząc taki content. Dobra, to tyle Wam chciałem dzisiaj pokazać. Jedna z taktyk analizy konkurencji, do czego to mogę wykorzystać oprócz backlinków, czyli nauczyliśmy się analizować konkurencję pod kątem backlinków, skąd oni mają, skąd oni pozyskują linki, jak je budują, jak wygląda ich profil, bo sprawdzaliśmy też anchory. A dzisiaj pokazałem Wam, jak sprawdzić, które, który content, jakie treści dają realnie konkurentom ruch na stronę. Przynoszą ruch po prostu użytkowników czy potencjalnych klientów. Jak zawsze, mam nadzieję, że to wykorzystacie w swojej pracy, że, że to yy, okaże się pomocne gdzieś tutaj w waszych yy, biznesowych rozterkach, czy w budowaniu waszej widoczności w internecie. Yy, dziękuję za poświęcony czas. Ponownie zapraszam do wspierania, zapraszam do subskrypcji, do komentowania i do lajkowania. Gdzieś postawiłem sobie cele, jak widzicie, mocno poszedłem na razie w takie nagrywanie treści. Zobaczymy. Zobaczymy, jaki będzie odzew z waszej strony, czy, czy będziemy to właśnie w takiej formie prowadzili, czy będziemy kontynuować tą przygodę. Mam nadzieję, że tak, bo mi to sprawia przyjemność. Gdzieś, gdzieś jak widzicie, siedzę tutaj sobie po godzinach i, i dzielę się z wami informacjami.
Dzięki za dziś i dobrej nocy. Trzymajcie się, cześć.